Kądziu chlejusie jeden. Kupisko byś pił. Wstawaj, kręcimy. Już. A dzisiaj witam Was z Wyspy Słodowej, z takiej zielonej wyspy wrocławskiej, otoczonej kanałami, wodą, gdzie super się przychodzi, jak jest cieplutko, można sobie usiąść właśnie na leżaczkach, na trawce i delektować się letnim słońcem. Także ja dzisiaj e, tak bardzo wakacyjnie, na sobie mam sukieneczkę maxi, którą sobie chyba zaraz tutaj podwinę, żebym się nie ugotowała. Do tego moje, śmieję się, hawanasy za e, piętnaście złotych kupione w sklepie No Name, ale przynajmniej są na mnie dobre, bo hawanasy niestety na mnie nie pasują, a te są japonki super. Do tego t-shirt, t-shirt w owocowym klimacie, w ananasy. To jest taka bluzeczka z River Island z odkrytymi plecami, ale to pokażę Wam w przebitce. I oczywiście moje super wakacyjne letnie kolczyki, czyli winogronka. Okulary z Primarka, do tego jeszcze koszyk. Koszyk z Benettona. Także mój miętowy letni koszyk w sam raz na taką pogodę, na takie fajne popołudnie, cieplutkie. Także ja, słuchajcie, delektuję się teraz moim zimnym piwkiem z sokiem imbirowym oraz wrocławskim pięknym słoneczkiem, a Wam życzę bardzo miłego dnia. Mm.